To będzie krótki odcinek, ponieważ będziemy mówić o wtyczkach, dodatkach. Dodatki to, jak mówiłem, takie małe skrypty, które rozszerzają nam możliwości też Joomla, ale w takim bardzo malutkim zakresie. Na przykład wtyczka będzie nam pozwoliła wyświetlać galerię w artykule. O, taką wtyczkę sobie zainstalujemy zaraz. Ale wcześniej, gdzie wtyczki znaleźć? Rozszerzenia klikamy i dodatki. Czyli wtyczki, dodatki to jedno i to samo, czasami nazywają się to pluginy. Dobra, i tu mamy wtyczki. Proszę zwrócić uwagę na jedną ważną rzecz. Są wtyczki różnego rodzaju. Są wtyczki, dodatki, które są dla strony zaplecza i dla strony naszej tutaj widzianej od przodu. Czyli na przykład wtyczka editor to są wtyczki zaplecza, wspomagające działanie edytora, czyli edytora. Wtyczki content to są wtyczki, które są na widoczne, ich działanie jest na stronie głównej, na przykład taki maskuje adresy e-mail, to przekształca adres mail w taki sposób, żeby był niezrozumiały dla robotów, które wyszukują adresy mail, żeby nam później wysyłać spam. To jest na przykład taka wtyczka. Wtyczką jest też przycisk edytora więcej. Pamiętają Państwo, dzieliliśmy stronę na wstęp i dalej, część dalszą. I to jest właśnie też wtyczka, też tą funkcję realizuje wtyczka. Jako że żyjemy w świecie społeczności internetowych i lubimy klikać różne lajki, nie lajki, Google Plusy, Twittery, to pomyślałem sobie, że w tym kursie pokażę Państwu, w jaki sposób doinstalować taką wtyczkę, która będzie nam pokazywała przy artykułach właśnie te lajki. No, dobra. Więc jestem na takiej sobie stronie, tutaj Państwo mają adres, ten jeden na górze. Ściągamy dla wersji 3. Pobieramy, pobieramy, zapisujemy, zapisujemy na dysku. Już się zapisało na dysku. No i jak to wtyczkę instalujemy? Instalujemy ją w taki sam sposób jak wszystkie inne rzeczy, czyli rozszerzenia. Wiedzą Państwo, że w starej Joomla 1.0 nie było tak łatwo. Nie było, nie było. Oj, ciężko było zainstalować jakąś wtyczkę. Ach, to były czasy, teraz to jest łatwizna. Wszystkie co robimy strona, ja uczę z robienia stron. O, tu mamy ten plugin. Pluginy zaczynają się zwykle od PLG. Zaznaczamy, klikamy otwórz, wczytaj, zainstaluj. Jak szybko się zainstalował. Teraz musimy opublikować ten plugin. Rozszerzenia, dodatki. Dlaczego używam raz plugin, raz dodatek, raz Jeszcze coś innego, dlatego że, proszę Państwa, tak niestety się utarło. Różnie ludzie to używają. Dobra, po lewej stronie wybieramy status wyłączony. I szukamy naszego plugina, który przed chwilą zainstalowaliśmy. Zwykle pluginy po instalacji są, proszę Państwa, wyłączone i nie działają nie dlatego, że coś źle zrobiliśmy, tylko dlatego, że ich po prostu czasami nie włączyliśmy. Jak tutaj klikniemy, to on się nam opublikuje, ale zanim to włączymy, zobaczmy, jakie opcje, ponieważ wtyczki też mają opcje konfiguracyjne. I na przykład możemy zdecydować sobie tutaj w opcjach podstawowych, co ma nam się pokazywać, czyli jakiś tam Facebook like pokażemy, Facebook Show Face pokażmy, Sample Open Button jakiś tam i tak dalej, nie? A Reddit nie. Google Plus One pokażmy. Pinterest pokażmy. Google Share pokażmy. No i dobra. Tych parę przycisków tutaj pokażmy. Opcje jakieś tam opływania, czy on będzie sobie tak pływał, niech zostanie tak, jak tutaj jest. I zapiszmy bez zamykania, proszę Państwa. Przejdźmy na szczegóły i tu mamy wyłączony dodatek. Kliknijmy go włączony. Teraz zapiszmy i pokażmy naszą stronę. Ciekawe, co się stało. Rozwijmy nasz artykuł. O, jest tu. Widzimy? Jest. Możemy sobie zalajkować, zapintować, zasubmitować gdzieś tam, zaszarować i tak dalej. Bardzo fajny, bardzo lekki dodatek. Niestety nie jest pozbawiony wad. Jest darmowy, więc możemy go sobie ściągnąć. Proszę zwrócić uwagę, że tutaj zaznaczyliśmy tylko z artykułami na tak i ochrona przed zmianą wielkości. Chciałbym zwrócić uwagę jeszcze na jedną rzecz przy tym dodatku. Dodatek nie będzie się pokazywał w pewnych miejscach. Nie można zalajkować sobie kilkunastu artykułów. Po rozwinięciu konkretnego artykułu zalajkujemy konkretny artykuł, prawda? No i to dobra, jeszcze na opcjach rozszerzonych można pokazać właśnie tutaj, pokaż w artykułach, tak, pokaż w kategoriach, no też możemy na tak i pokaż na wyróżnionych też. Co się wtedy stanie? Aha, ten dodatek ma jeszcze możliwość pokazania się, że przy Virtuemart, tak, lubimy ten produkt i możemy go zalajkować, zagooglować i zatwitterować. Zapiszmy, zamknijmy, już nic nie będziemy robić i podejrzyjmy naszą stronę od nowa.
O. Mamy? O. I mamy tak fajnie założone te lajko, dislike'i. Dobra, to proszę Państwa, na temat dodatków byłoby tyle. I do tej pory, proszę Państwa, omówiłem wszystkie najważniejsze elementy Joomla. Są to najważniejsze rdzenne elementy Joomla, dlatego że Joomla posiada sama w sobie jeszcze dziesiątki różnych możliwości, o których tutaj nawet nie wspomniałem. System jest bardzo potężny i bardzo duży. Zapraszam do kursów moich, których opisuję pewne możliwości Joomla szerzej. Przede wszystkim w najbliższym czasie będę opisywał darmowo na YouTube niektóre frameworki bliżej, chociaż chcę to zrobić już od 2 miesięcy, nie zrobiłem. Będę chciał pokazać pewne inne rzeczy. Część rzeczy niestety będzie w wersji płatnej, ale to dlatego, że mimo wszystko, że ten kurs, który Państwo oglądaliście, nagrywałem 3 godziny, natomiast każdy chce zarabiać jakoś kasę, nie? Wiedza nie jest za darmo. Jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że wiedza jest za darmo i niestety tą wiedzę trzeba zdobyć, oprogramowanie trzeba stworzyć. Nie wszystko niestety za darmo da się zrobić. Cieszę się, jeżeli te kursy Państwu pomogą w stworzeniu jakiejś strony. Starałem się pokazać tylko i wyłącznie podstawowe opcje. Nie chciałem tego kursu rozciągać w nieskończoność i pokazywać Państwu rzeczy, których Państwo nie użyją lub nie będą w stanie ich użyć, albo zrozumieć, nie obrażając nikogo. ACL jest bardzo ciężko zrozumieć, a w wielu wypadkach nie jest on potrzebny. Mogą Państwo się spotkać z kilkoma problemami niestety podczas pracy z Joomlą. Nie powiedziałem w ogóle o czymś takim, co się nazywa optymalizacja. Nie powiedziałem w ogóle na temat bezpieczeństwa strony. Odsyłam do innych materiałów, również na swoją stronę videoporady.com.pl. Chciałbym zwrócić uwagę również na szablon, który tutaj zainstalowałem. Szablon nie jest najlepszym szablonem, pewne dodatkowe funkcje modułów nie działają przy nim, ale do budowy prostej strony, jak już mówiłem, gdzie chcemy tą stronę wyróżnić w jakiś sposób, jest to najlepszy szablon. Pozwala on w bardzo łatwy sposób wyróżnić ją i kolorystycznie, i łatwo wstawić logo. No dobra, tak naprawdę to nie jest szablon, a framework z szablonem, no ale to już inna bajka. No powodzenia. No to powodzenia wszystkim życzę. I zapraszam na YouTube do kolejnych kursów i polajkowania mojego kanału. Tego.